Ciach, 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 łobuzy. Jedziemy właśnie do Świerklańca, tam czekają na nas nasi goście. Będziemy z nimi przeprowadzać wywiad specjalnie dla was. Do zobaczenia w Świerklańcu. Słuchajcie, dojechaliśmy już na miejsce. Za tymi drzwiami próbę ma zespół, z którym będziemy przeprowadzać dzisiejszy wywiad. Myślę, że można już rozpoznać, co to za zespół. Wchodzimy i zobaczcie sami, jak to się kręci. Jesteśmy dzisiaj na próbie zespołu Oberschlesien. Posłuchajcie, co oni mają do, do powiedzenia na temat tego, co robią. Słuchajcie, chłopaki, jak wpłynął ten cały Must Be The Music na wasze życie prywatne?
Jak wpłynął Must Be The Music na nasze życie prywatne? Zaczęliśmy się czuć gwiazdorami. <laughs> No to można powiedzieć. Nie, no to jest taka, takie gwiazdorzenie na razie, ale no jesteśmy rozpoznawali na pewno na ulicach, na chodnikach.
W Lidlu. W Lidlu i w Kauflandzie.
W Lidlu, w Kauflandzie, tak jest. Na ulicach naszych miast i nie tylko.
Bez krypto reklamy.
No jednak ludzie zauważają to, czyli, czyli jest duża oglądalność tego programu na pewno. No Marcel, jak ty to tam jeszcze odczułeś, bo po mnie gdzieś brakuje słów.
No jest, jest masakra, no. Idziesz po mleko do, do sklepu i co ci zajmowało pięć minut, robi się z tego pół godziny, bo wszyscy chcą z tobą gadać. <laughs> Tak, tak. Jest takie, taka teraźniejszość, no.
Potrzebujemy teraz markery piszące na butelkach do mleka, bo tamte się zmazują, a i nie ma na czym autografów wrzucać.
Ja.
<laughs>
Powiedzcie mi, a macie żony? Ktoś z was ma żonę? <laughs> Czy wszyscy są stanu wolnego?
Nie, myśmy kawalerowie wszyscy.
No to pewnie pojawiło się mnóstwo ofert matrymonialnych.
Zdecydowanie tak. O, kolega tu już wybrał. Prawda, Wojtuś?
Ja.
Ale, a on się wstydzi. Czai.
Ja mam żonę.
Nie no, są żonaci oczywiście.
Udaje na skromnego, ja też.
Ja.
Czyli, czyli ty nie masz żadnych ofert, rozumiem, tak?
Mam, oczywiście. Dlaczego mam nie mieć?
<laughs> To nie znaczy, że ma żonę i nie ma ofert.
Zwariowałeś, stary.
<laughs>
Popatrz sobie na mnie.
No nie, no tak, no to muszą być, no nie, no to nie ma siły.
Niczego mi nie brak.
Ja też mam żona, jakby coś, żeby wiesz, żeby cię oglądać. Sylwina, pozdrawiam cię. dwadzieścia dwa lata po ślubie.
Pozdrawiam cię, Zbyszek.
Słuchajcie, a co robicie poza, poza graniem, poza sceną?
Gramy.
Tyl...
Poza sceną gramy.
Czyli tylko gracie.
Tutaj na próbach non stop siedzimy i gramy. Tak się tutaj męczymy, chociaż to całkiem przyjemna, przyjemna męczarnia.
Niektórzy grają w piłkę nożną jeszcze tak półzawodowo.
Marcel na przykład tutaj nasz bramkarz.
Daj, daj na niego, to jest on.
Pozdrawiam wszystkich futbaloków z, z okolic Piekar i wszystkich całego Śląska, bo mnie chyba wszędzie znają, także pozdrawiam wszystkich.
Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. Bądź mi zawsze ku pomocy. Yeah. Ale słuchajcie, w Chorzowie byłem teraz parę, parę, parę tych, parę dni tam z rzędu byłem w Chorzowie.
Proszę, łączę.
Gdzieś się tam pobujałem, no znaczy się do jednego sklepu, do jakiejś piekarni wlazłem,
Dawaj tu.
Powolutku żeś łaziłem.
kaś tam po olej do przepolony do Triumfa, nie?
My są na próbie ty.
Bo tam mają w jednym miejscu sprzedawają, bo nie, tyle nie nadążą wypolać w swoim, a tym bardziej, że zima przyszła.
Ja, a możesz załatwić mikrofon, potrzebujemy mikrofon.
I, i wchodzę i do którego sklepu byś nie wlazł, tam się richtig godo, kurwa, ta ekspedyentka godo, hop godo, ktoś na przystanku stoi godo, tam richtig godają, to ino u nas kaś takie popapręce.
No, pomyśl, jakby... Jakbyś... No może tego z karaoke powiedz.
Hmm.
Ale nie gadacie, nie gadacie ino po śląsku przecież, nie?
Nie no, my nie, no ale, no jasne, że potrafimy, ale tam godą w
Po polsku też umiecie gadać.
Potrzebujemy mikrofon, no. Bez mikrofonu nie przyjedzie.
Lozek, czy przed jakąś ulicą, czy kaś wyżej. I tam richtig godają, w sklepie ekspedyentka godo, tu wejdziesz do nas do sklepu,
No.
A s...
to mówią, nie, z reguły. Dopiero jak zaczniesz godać, a ta umie godać, no to goda, nie? A tak cię wita polską mową, a powinna witać śląską gwarą, moim zdaniem, przecież w końcu na Śląsku są. Tam w X-Factorze, co mi powiedzieli, trzy razy tak,
I co ci powiedzieli?
No, same takie superlatywy o wokalu i w ogóle, w ogóle, w ogóle. Jakim o w ogóle charyzmie, wiesz, tam, tam, tam w tym wszystkim pomyślę, no.
Pomyślę, nie? Bo oni słyszeli Richtera, nie?
Richter dawałem, nie? Trzy razy tak, e, potem w Warszawie e, tego Krajewskiego Uciekaj moje serce, na przesz, przesz, no normalnie przepuszczone. Wszyscy się kurwa no tak, no, tak samo. Tylko tam jest jak wtedy było chyba trzy, nie trzech też. I na, na zasadzie porównywania jakichś tam wywiadów, bo już nie zdążyli trzeciego tego wokalnego zrobić, bo już było dość późno, to zrobili na zasadzie, pod, no niby na zasadzie porównywania tam wywiadów, wcześniejszych danych, wybierali po prostu tych, którzy przechodzą. Nie? No ja się nie zakwalifikowałem do następnej, do następnego etapu. Z sześćdziesięciu nie przeszedłem do czterdziestu, tak? Panie doktorze, <laughs> przychodzi baba do doktora. Tak, panie doktorze, jestem uzależniona od Facebooka. A doktor, lubię to. <laughs>
Ogłaszam was mężem i żoną. Możecie zaktualizować status na Facebooku.
I każdy musi kierować sobą. Mądry to ten, co se poradził. Co jechał durch i spokój znowu. Gorzej jest ten, co wiara stracił. Co stanął kaś, mądry się. Jak brat ci godo, a nie jak wróg. Z tego nie zrobi. Ja jadę! Bo to ja! Bo to jest życie!
Kurwa, zaś już jest zdupcone.
O, bardzo ładnie.
Zaś trzeba je naprawić.
A?
Możecie pozdrowić naszych widzów, może.
Pozdrawiamy widzów z Drakkar, drakkartv.
Yo. Pozdrawiamy wszystkich, co lubią Oberschlesien.
Pozdrawiamy wszystkich.
Ciach, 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 łobuzy.
Kurwa, nie wiem.
Ciach, ciach, łobuzy.